Dokładnie, byle do tej czterdziestki jakoś dociągnąć i potem już <laughs> potem jakoś będzie, jakoś pożyjemy. Ostatnio dostałem takie śmieszne pytanie i tak parsknąłem osobie w twarz, bo ktoś się mnie zapytał we wrześniu, jakie mam plany na Sylwestra.
Jaką osobą jest Kajetan Duszyński? Jest jeden do jednego przeniesiony z bieżni do, do życia codziennego, czy różni się ten Kajetan, który zdejmuje kolce i przywdziewa zwykłe adidaski i chodzi gdzieś tam sobie po mieście?
No, ja myślę, że tak prywatnie jestem takim typem nerda raczej. Lubię czas spędzać bardziej w domu, też ze znajomymi, ale nie jestem jako oso- jakąś osobą super towarzyską. Lubię trochę czytać, spędzać czas, czas przy komputerze, lubię dosyć kulturę, wychodzić do kina, oglądać jakieś filmy. Także nie, nic specjalnego, każdy tam ma jakieś swoje e, zajawki, tak.
A jak siadasz przy tym komputerze, to są bardziej gry, czy gdzieś tam szlajasz się, mówiąc kolokwialnie, po sieci i yy, idziesz w najgłębsze otchłanie internetu?
Mm. Tak, wiem co masz na myśli. No, bardzo różnie, wiesz, mam, e, mam różne e, zajawki, czasami się czegoś uczę, czasami właśnie jakiś Reddit wykop, czasami e, jakieś e, serie na YouTubie, czasami właśnie w coś gram.
Ja nic nie miałem na myśli.
E, ostatnio w WoWa, także bardzo różnie. E, po prostu jakoś tak doceniam to, że jest tam wszystko <laughs> łatwo dostępne i, i mogę robić to, na co mam ochotę.
Jak ty sobie ten czas pomiędzy treningami pożytkujesz na, na, na obozach?
No właśnie, y, też różnie. Teraz jestem w takim momencie, gdzie y, przyjechałem na ten obóz z chęcią na o, wypoczynek, żeby po prostu nigdzie nie jeździć, y, tylko się skupić na tym treningu e, i bardzo dobrze mi to zrobiło. E, także teraz robię jakąś drzemkę, czytam jakąś książkę albo po prostu jestem na komputerze. No bo to jest taki paradoks, ale jednak e, treningowo oczywiście jesteśmy bardziej obciążeni, ale jednak mamy wszystko na miejscu i nie musimy przede wszystkim gotować, coś czego, za czym średnio przepadam w domu, e, ale chyba bardziej nie lubię sprzątać, także no, te dwie czynności jesteśmy odciążeni przez cudowną obsługę hotelu, także e, <laughs> ja, ja czuję, że odpoczywam po prostu.
Nie masz y, takich momentów, że idziesz do kuchni i mówisz, ale teraz przyrządzę danie?
<laughs> Ja bym to lepiej zrobił, nie? Widzę tak do, kurde, ten rosół, nie, ja bym go lepiej doprawił. E, nie powiedział nigdy nikt, e, <laughs> tak naprawdę, bo, ja, bo szczerze mówiąc nie gotuję jakoś cudownie, a na pewno nie tak różnorodnie. E, natomiast tak, oczywiście, że jak wracam do domu, to mam ochotę coś swojego zrobić.
Popisowe danie Kajetana Duszyńskiego to? Tylko nie mów, że jajecznica.
Kur... Nie, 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 nie.
Albo kanapki z serem i z keczupem.
To byłby wstyd. Jak, jakbym mieszkał w akademiku, jeszcze bym tak powiedział, ale teraz to jest
Jakbyś mieszkał w akademiku, to byłyby parówki z wody.
<laughs> z czajnika. <laughs> Teraz to jest kurczak po koreańsku. Polecam z kwestii smaku. Mega sztos.
Azjatycka kuchnia to jest...
Tak, tak, tak.
No tak przywołuję wspomnienia z Tokio.
Tak, zdecydowanie.
Jak jesz takiego kurczaka po koreańsku, to myślisz sobie, mm, byłem w Azji i patrzysz wtedy na ten medal wiszący na ścianie.
Właściwie... Aha. Zdecydowanie. Kocham kuchnię japońską. Chyba takim moim ulubionym daniem są właśnie rameny e, drobiowe, wieprzowe. E, także uwielbiam te dania. Bardzo często e, chodzimy w Łodzi. Sushi tak, tak samo, także ja w Tokio naprawdę to był dla mnie wyjazd życia, jeżeli chodzi o gastronomię. E, natomiast te dania są dosyć trudne do przygotowania. Trzeba mieć trochę skilli. Ja jeszcze nigdy nie zrobiłem ramenu w domu. Może się kiedyś podejmę, dlatego na razie zjadam to jakieś kurczaki w panierce po prostu.
Trzeba będzie to uwiecznić. Pierwszy ramen Kajetana Duszyńskiego.
Spokojnie, be in touch. O wszystkim was poinformuję i dam wam fajny przepis.
Dobra, a gdyby nie sport, to byłaby ta nauka i co do tej nauki by było dodatkiem zamiast sportu?
Mhm. Hmm. Myślę, że wtedy bym...
Gdybyś kiedyś jako młody chłopak nie poszedł na trening i ktoś by nie powiedział, a on będzie dobrze biegał w kółko.
<laughs> Ojej, to, to, to mnie już zagiąłeś, bo naprawdę myślę, że bym się zajmował czymś e, związanego z, bardziej ze zwierzętami. Lubię terrarystykę. E, zawsze chciałem mieć zwierzątko, to mnie się pytają, powiedzmy, dzieci w szkołach, psy czy koty, a ja mówię, no bardziej to wiesz, jakieś owady, na przykład mrówki albo jaszczurki, to, to, to jest bardziej moja bajka. E, niestety nic nie mam w domu, ale już od paru lat się przymierzam, tylko cały czas sobie to tak odstawiam, bo trzeba przy tym być właśnie na miejscu, więc myślę, że gdybym nie trenował, myślę, że bym się tym zajmował, może bym jeździł trochę po giełdach i hodował takie zwierzęta.
Czyli hodowałbyś mrówki?
<laughs> Może mrówki, może jaszczurki, może modliszki, coś, coś takiego.
A jesteś pracowity jak mrówka?
<laughs> Nie, myślę, że nie, aż, aż tak jak mrówka to nie, bo to jednak.
Jak znaleźć ten balans między e, sportem a życiem, kiedy sport staje się twoim całym życiem?
No właśnie, no to życie staje się poniekąd sportem, więc wszystko wspaniale powinno grać, ale tymczasem tak nie jest. Myślę, że Trzeba to traktować według mnie troszeczkę jak taką robotę, czyli mam telefon służbowy, to po powrocie do domu <laughs> zamykam go w szafce, tak? I tutaj robimy podobnie, powiedzmy spisuję trening do dzienniczka treningowego i na tym się powiedzmy to kończy, ale oczywiście to żartuję, no bo na dobrą sprawę sportowiec nie idzie nigdy do pracy, ale też spędza w niej całe życie i my tak naprawdę pomiędzy tymi treningami również musimy jakoś o siebie dbać, ale nie powinno według mnie to być już takie z taką wysoką dozą koncentracji, tak? Tylko po prostu trzymać się pewnych zasad, właściwie dbać o tą regenerację, tak? I wtedy, wtedy każdy sobie jakoś tam sam odpowiada na to pytanie, jak, jak bardzo go to obciąża, ta, takie dbanie o te aspekty poza, pozatreningowe.
Ty jesteś osobą, która otwarcie mówi, że swoje życie w przyszłości chce związać z nauką i z tym, w jakim kierunku się kształciłeś. Jak podtrzymywać wiedzę i zainteresowanie tematem, no kiedy jest się aktywnym, zawodowym, utytułowanym już, a pewnie chce się być jeszcze bardziej utytułowanym sportowcem?
Tak, ja sobie tą furtkę za, cały czas zostawiam otwartą e, dla nauki e, i nadal tak myślę. Natomiast czy, czy tak mi życie da, <laughs> żeby, żeby spełnić te swoje marzenia, to nie wiem, no bo e, tak naprawdę latka
No emerytury już masz, to emerytur, emerytem szczęśliwym możesz być i zajmować się przyjemnościami.
dokładnie, byle do tej czterdziestki jakoś dociągnąć i potem już <laughs> potem jakoś będzie, jakoś pożyjemy. Natomiast no tak bym chciał obecnie, tak, ale plany się bardzo dynamicznie zmieniają. To, co planowałem trzy lata temu, to teraz mnie to nie powinno być na tym obozie, bo ta, takie miałem plany. No a jak widać jestem, więc staram się być dosyć spontaniczny, elastyczny, dostosować się do sytuacji, bo bardzo mi zależy cały czas na sporcie, tak? Myślę, że z tą nauką też wiążę jak najbardziej jakby przyszłość, myślę, że bardziej niż ze sportem, chociaż też kto wie, bo trenerka też mnie jakoś interesowała, ale może bardziej w takich sferach hobby. <laughs>
E, powiedziałeś, że jesteś mm, spontaniczny, wiadomo, planu, jakbyś sobie zrealizował plany, które sobie założyłeś, to ciebie by tutaj nie było. E, no plany są od tego, żeby je zmieniać. E, bardzo często musisz zmieniać plany przez sport.
Mhm. Myślę, że zdecydowanie, że my tak naprawdę <laughs> ostatnio dostałem takie śmieszne pytanie i tak parsknąłem osobie w twarz, bo ktoś się mnie zapytał we wrześniu, jakie mam plany na Sylwestra, a ja powiedziałem, że ja nie wiem, co ja będę robił za tydzień, bo właściwie skończyłem teraz sezon, a miałem, planowałem tak naprawdę, że będę jeszcze startował, ale tu się jakaś kontuzja zdarzyła i nagle miesiąc wcześniej zakończyłem ten sezon, sezon tak naprawdę i ciężko sobie to tak ułożyć w głowie, tym bardziej teraz widzę, jak w, powiedzmy we współpracy z różnymi partnerami, czy w prowadzeniu takiego życia pozasportowego dużo jest wydarzeń, które wyskakują i też trzeba być elastycznym, także nie jest to takie Taka robota od ósmej do szesnastej, no i właśnie to, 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 to jest w tym ciekawe, tak.
Jakbyś był skoczkiem narciarskim, to wiedziałbyś, co będziesz robił w Sylwestra. Pójdziesz wcześniej spać, żeby skakać w nowy rok w Garmisch-Partenkirchen.
Dokładnie, albo jak jeszcze bym miał obozy w Spale, to też bym wiedział, co będę robić. <laughs> Robił kółko o dwudziestej czwartej na stadionie.